Eee. Siemanko, ja jestem Wojtek i dzisiaj robimy mm, jeszcze mniejszy opening od tamtego, ale dzisiaj mamy też Big Box. No to co, zaczynamy.
Ty otwierasz pierwszy Big Box.
Szybciej, nie, tu nic nie ma. Bull, Carl, Poco, Event Ticket. Teraz ty. pięćdziesiąt golda?
pięćdziesiąt golda, sześć do boi do Miki. A!
O Jezu, za dużo golda tracę.
No bardzo dużo.
Dynamike Daryl. O, Daryl! Super.
Jej.
Jest. Dać więcej Daryla.
dziewiętnaście monet, Colt i Daryl.
Colt. Jest Daryl! Co się dzieje?
No, co się dzieje?
piętnaście Kruk to słaby i Leon.
Kruk i Leon.
O, do Leona w sensie do Kruka nie. Tego pięć.
Yy, dwadzieścia trzy monety, M pięć i Jessie siedem i Token Doubler.
Jest! Będziemy mieli na openingi ostatnia skrzynka yy, B.
No.
No nie.
El Primo, Tara i dwa tikety i dwadzieścia dwa monety.
I dwa tickety. Mmm, słaby ten opening.
Ja wiedziałam, że nic nie dropnie za mocno.
Nie chcę wrzucać na minutowego odcinka, więc zagramy sobie jeszcze.
Nie zagrasz.
Mam pomysł. Zamknę oczy i wylosuję. Ja losuję, losuję. Kogo by tu... Dobra, to ja losuję pod kalendarz. Spoko. To. O nie, nie lubię grać Jessie. Dobra, gramy. Sorry, że tak długo wybierałem, ale no, nie chcę przeczytać minutowego odcinka. O nie, Spajki! Mogę wziąć Spajka. Ale losowanie to losowanie. Możecie napisać komentarz Wojtek nie gin, to przypnę wam serduszko. O!
No nie. Co? Co ta Bibi zrobiła? Widzieliście to? Ja to pewnie przegram, bo ja nie cierpię grać z dymem. Na takich dużych pucharkach. Skąd? ośmiu bitem lubię grać tylko w zadymę. Chodź tu. Jest! Tu ktoś jest. Co nie? Nie ma? Zabili go.
Where will I put my friend?
Dobra, lecę. Dobra, to ja tutaj wjeżdżam. Dobra. Nie bij Spajka. Dobra, brał bro. Brawl bro. Jak Brawl Ball. Ja chcę strzelić! Oddaj! Oddaj! Haha. Ja strzeliłem. Ojej. Plus osiem. Nie lubię grać Jessie, no ale jak widzicie wygrałem. Dobra, to jeszcze jeden raz zagramy. Może jak widzicie mam y, dwóch ludzi na Star Powerach. No i tak, jak się dziwicie, skąd mam plaster, to dropłem z Megaboxa za dwanaście tysięcy go, yy, za dwanaście tysięcy pucharków. O tego. Co się dzieje? Nie mogę nic. Aha, dobra. Już jestem. No to jeszcze zagramy tą Shelly. Pewnie przegramy, bo za duże pucharki, ale trudno. Minecraft? Nie, to jest Marcel. Nie Minecraft. Czemu nie ma Star Powera? O, Rico ma. ośmiu bit chyba? Nie. Bo? Nie wiem. Tak, ośmiu bit ma na milion procent, bo ma większe pole. Masz ośmiu bit, leć. Czemu każdy się mnie boi? Chodź tu! Ale im rozwaliłem. Pięknie. Dajcie mi.
Nie! Nie! Nie gadaj! Nie rób mi tego. No jak? Jak on nam walą? No chyba cię pogięło, Dynamajku. No chyba cię ja... Dobra, wykopane. W ogóle dzisiaj w Sylwester, wszystkiego najlepszego. Co ja gadam? Już życzę wam wszystkim szczęśliwego nowego roku. No. No żeś nie! Wywalaj. No podaj mi! Dobra, nie podawaj jednak. No jak on żyje? No, ale ten... A ja się nie spodziewałam, że ten Nightbot ma jakieś spowolnienie milion. No podaj! Beka. Już się samobuja szczeliła. No to tak jak mówiłem, pewnie przegram. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale już jutro. No więc...